Witajcie na kanale Tester Produktu. Przed Wami nowy, całkowicie nowy produkt. Jest to fatbike z firmy Evercross. Jak sami widzicie, naprawdę w bardzo fajnym, ładnym kolorze czerń i biel. Jest oczywiście też w czarnym kolorze. Jest to legalka w stu procentach, nie ma manetki, dwieście pięćdziesiąt silniczek, jest to naprawdę tani rowerek. Oczywiście linki, główne linki, abyście mogli je jeszcze taniej zakupić z, lub z kodami rabatowymi macie zawsze pod filmami w informacjach. I zwróćcie uwagę, jak to ładnie wygląda ten rower, jak on się prezentuje pięknie. Są to dwudziestocalowe koła o szerokości czterech cali, no ale prezentuje się niesamowicie. Jest to jeszcze ulepszona wersja z lepszym siedzeniem, amortyzującą sztycą, która naprawdę płynnie tu chodzi. Jest już nowszy wyświetlacz. No, czego tu chcieć więcej? Jest w miarę tani rowerek, jest bardzo ładny i jest uniwersalny, jak widzicie, jeszcze składak, jeszcze dla kobiet, dla starszych ludzi, dla wszystkich tak naprawdę. A dlaczego go pokazuję? Ponieważ widzę, ile osób jest zainteresowanych recenzjami u mnie właśnie takich rowerków i ile osób zakupuje te rowerki. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie.